Marka, o której mało kto słyszał i mało kto prawdopodobnie wie, że istnieje. Marka DS. Znana?
Co nieco.
Każdy koncern chce produkować samochody klasy premium, choćby to był, nie wiem, jak koncern popularny tak zwany, nie? W tym DS-ie 7 crossback, bo tak się nazywa, on ma nieco zgarbiony tutaj tyłeczek.
Mhm.
Dodano mu przydomek Louvre. Najbogatsza wersja, top of the tops. A to oznacza, że tanio nie będzie. Auto kosztuje sporo ponad 300, ale ma też 300 pod machą. No, równo 300 koni i ponad 500 newtów. Będzie się działo. Pokażę Ci najpierw jeden taki myk fajny widziany tutaj od przodu. Popatrz bardzo teraz uważnie na reflektory przednie.
Mhm.
Zobacz, jakie to są ciekawe urządzenia.
Wow! Super! To jakieś kolory tam jeszcze są.
Tak, jakiś tam fiolet się przebija, jakieś takie różne majaczące diamenty takie się.
Super.
A chodź teraz zobacz, jak to wygląda od środka.
Bajer jest.
Mówiłaś w Leksie o analogowym zegarku.
Tak.
To zobacz, co tu się dzieje.
Analogowy zegarek!
Wyjeżdżający analogowy zegarek nad tymi wszystkimi ekranami.
Super. Tak trochę mi to wyjeżdżanie zegarka się kojarzy z tym wyjeżdżaniem tych światełek właśnie.
Wsiądź ty teraz na chwilę.
Dobra, dasz mi posiedzieć chwilę?
No. Tu masz pamięci fotela, masz masaże. Proszę bardzo, ja ci, bo jest odpalona fura, to ja ci od razu tą masagę włączę.
Masagę nawet mam.
Jest relaks.
Jest masaż.
Jest cisza w tym samochodzie. To auto technologicznie bazuje na Peugeotie 308 bądź też na Oplu Grandland, czyli technologicznie jest to samochód dosyć popularny, tyle że stylem bardzo się od tych samochodów popularnych różni i wyposażeniem.
Mhm, mhm. Tak, jest na bajerze taki dopieszczony co do szczegółów, jakichś takich estetycznych. Fajny, fajny, ale bardzo samochodzik.
Czy to jest w twoim guście troszkę, czy nie za bardzo?
Nie, w ogóle nie znam guście, ale podoba mi się. <laughs>
<laughs> Ja tak czułem. Ja myślę, że jazda tym samochodem naprawdę cię przekona. Zobacz. Chodzisz dookoła swojego auta na parkingu i nagle widzisz coś takiego. O, no i przy każdym jego narożniku robisz, ale ogólnie to mi się nie podoba.
O! Najbardziej mi się podobają światła.
Aha, i z przodu, i z tyłu.
Tak, tak, tak.
Okej. A mi najmniej się podoba, wiesz co?
No.
Cena.
Cena? A jaka jest cena?
No. 317 tysięcy.
Też mi się nie podoba.
No. Ten egzemplarz jest tak drogi, bo to limitowana wersja. Gdyby jednak Kasia chciała troszkę zaoszczędzić, mogłaby wybrać nieco uboższą konfigurację za mniej więcej 2,5 stówy. Ta tańsza ma trochę mniej zdobień i nieco mniejsze koła, ale zasuwa równie szybko.
Dużo miejsca?
Bardzo dużo miejsca. I patrz, zobacz, są wszędzie jakieś akcenty tych diamondów.
Tak.
To jest...
Ale i dotykowy panel czterostrefowej klimatyzacji. W trybie automatycznym tylna kanapa może się chłodzić albo ogrzewać. Pies pojedzie czy nie pojedzie tu?
Serio? Słuchaj, miejsce dla psa jest, ale twarde.
No. Też twarde, no.
Mhm. Kanapa szerokością odpowiadałaby wymaganiom, natomiast jest twarda i jest znowu wyżej, tak?
Mhm.
Chociaż tyle, że jest szerokie. No, myślę, że nie każdy ma takie wymagania jak ja dla swojego psa.
Mhm. No, to jest tak.
<laughs> Myślę, że...
Dosyć osobliwy sposób kupowania samochodu.
Nie, no, szerokość jest w porządku, natomiast...
O, pies przyszedł.
O, pies do nas przyszedł. <laughs> Cześć!
<laughs> Przepraszam bardzo, nie był umówiony.
On wiedział, on wiedział.
Statysta przeszedł mi między nogami. Siódemka w nazwie sugeruje, że mamy do czynienia z jakimś gigantem, ale tak nie jest. W sumie na tle konkurencji walczącej w tym odcinku ten bus jest najkrótszy i najlżejszy. Teoretycznie na papierze ma osiągi podobne do Mazdy, ale jeździłem nim już kiedyś i uwierzcie mi, Mazda nie ma z nim szans. To jest prawdziwy krejzol. Bagażnik jak na hybrydę plug-in jest spory, a okablowanie spakowano w gustowną torbę. Wnętrze nie przypomina Luwru, tylko Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Jest kosmicznie i diamentowo. Zaraz włączę sobie masaże. A co?